Siema widzowie. Dzisiejsze wyjście na spinning w polowaniu za okoniem. Ostatnio, wczoraj byłem w sumie z, na grunt. Nie kręciłem nic, bo w ogóle nic nie chciało brać. Siedziałem od czternastej do w pół do ósmej było. Przez cały dzień. Nawet jednego brania nie miałem. To nie kręciłem nawet. Dzisiaj wszedłem na okonia. Jak zwykle. Z nadzieją, że w końcu złapę. Ale nie wiem, czy mi się to uda. Może jednak się kiedyś poszczęści. Się coś złapie. Popatrzcie, jak się porzucam trochę. Wziąłem dzisiaj delikatniejszy trochę sprzęt na okonia. Bo tamten to za ciężki jest, za twardy. Tamten na większe ryby. Wczoraj kolega tutaj już był na spinning porzucać, ale tak samo nic nie brało. Wczoraj mnie odwiedziło cztery osoby na, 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 na rybach, jak byłem. Żeby nie było, że już nie mam fanów, już mam. <laughs> Cztery osoby przyszły. Jest dobrze.
Paweł mi doradził, jak na federa łapać. Spróbował na większe kulki łapać. Jedną wędkę na takie normalne, jak łapę do tej pory, a drugą, żeby sobie zestaw zwiększy-, zmontować na y, większe. A tu ładne amury też pływają. Ponad metr. A może jednak się uda kiedyś złapać ładnego. Jeszcze nigdy nie złapałem amura żadnego. To że te karpie cały czas biorą. No ale jak zmontuję ten większy zestaw, mi Paweł doradził, mam do niego właśnie się wybrać, bo mam mi pokazać, jak się to, jak to wszystko zmontować. I zobaczymy wtedy, jak, jak połowy. Zamówiłem pięćdziesiąt kilo kukurydzy do podnęcania sobie. Będę dzień wcześniej przychodził, podnęcę sobie miejscówkę, gdzie będę łapał. I wtedy powinny podejść większe ryby. Chciałbym wam pokazać, jak gdyby było branie. Jakby na przykład szczupak wziął, ale to ciężko tak. Ciężko tak nagrać, bo bo musiałbym mieć cały czas kamerę włączoną, a nie masz tyle pamięci na telefonie. Może niedługo kupię taką kamerkę też, tą czołową, żeby kręcić właśnie. To wtedy pójdziemy na rzekę do nas. Na rzece nie ma zbyt dużo ryb. Nie macie, nie macie czego się spodziewać po tej rzece. W tamtym roku złapałem parę kleni. Okonia. Szczupaka żadnego. Od paru lat tam szczupaków już chyba nie, nie wiem, czy w ogóle jakiś tamkolwiek jest. Żaden nie bierze. Teraz to, co bierze najwięcej, to okoni. Znaczy okoni i kleni.
Dobrze, że mam blisko tutaj ten staw. Czy staw. To nie wiem, jak to nazwać. Zwany kamieniołom. O tak. To mogę często przychodzić. Mam od domu z pięć minut drogi. To przed pracą, czy przed pracą, tak jak dzisiaj na przykład, można przyjść. Na chwilę posiedzieć, porzucać. Co dzisiaj mam? Może w niedzielę przyjdę z... W sumie nie wiem, może, może Paweł będzie. Marcin. Jak się... Marcina to wiecie, jak to z nim jest. Z nim się można, z Marcinem się można umawiać, ale żeby dotrzymał słowa, to jest święto. Jeśli chodzi o ryby oczywiście. Pokupuję nowych zestawów żyłki, zmontuję na federa. Zamontuję. Przyjdzie kukurydza akurat wtedy, to zamontuję na te większe kulki, to zobaczycie, jakie będą połowy wtedy wielkie. Nie będzie takich małych karpi. Nic. Same największe będą. U, coś na razie licho. Nic nie chce brać. Coś się poplątało teraz jeszcze, tego brakowało. Teraz jest dobrze. Nie wiem, co kupić na te okonie. Ja już sam nie wiem. Na filmikach jak się ogląda, to tak łatwo wszyscy łapią te okonie. Co chwilę jeden za drugim, kurde. I to takie porządne. Ja tu przychodzę codziennie, znaczy może nie codziennie, ale prawie codziennie. I jakoś niezbyt mi to idzie. Nie wiem czemu.
I łapę na te same rzeczy, co inni łapią właśnie, co pokazują te filmiki. Jak złapać. A jakoś mi tutaj tak w ogóle to nie idzie. No nie wiem, może, może akurat na tym stawie na coś innego będą brały, ale teraz weź rozkmin na co. No ryby po prostu może zmądrzały i nie, nie łapią się. Dzisiaj pierwszy, nowy sprzęt. Jeszcze na niego łapałem nigdy. Brat mi go dał. Pierwszy raz to mówię, może coś, coś siądzie na ten nowy sprzęt. Mam nadzieję. Albo moje, moje, <laughs> może moje umiejętności są takie zajebiste. Dobra, włączę kamerę, jak będzie coś brało. Jest mały problem. Złapałem dzisiaj trzy okonie. Jest z tego jeden duży. Zrobiłem coś głupiego. Ustawiłem kamerę, wszystko ładnie. Rozmawiam, gadam do was, pokazuję okonia. Wypuściłem go, patrzę, a kamera została, nie została włączona. Bardzo mi przykro z tego powodu. Lipa trochę. Ale spróbuję następnym razem. Dzięki za oglądanie. Cześć i na razie.